Cześć, dzisiaj moim gościem Yurii Veremchuk z Woodpeckera. Cześć, Yurii.
Cześć Renata, hej.
E, mógłbyś nam coś powiedzieć o sobie i o Woodpeckerze na sam początek?
Tak, e, pracuję w Woodpeckerze od początku, prawie kiedy gdzieś tam od roku, jak Woodpecker zaczął swoją działalność.
Mhm.
Dołączyłem jako chyba w pierwszej dziesiątce do Woodpeckera. E, dołączyłem najpierw do zespołu inboundowego, czyli do sprzedaży, który, gdzie obsługujemy leadów, którzy przychodzą od marketingu, a później gdzieś mniej więcej za dwa lata przeszedłem do sprzedaży outboundowej, gdzie sami musimy wychodzić i pozyskiwać klientów. E, no i pracuję tutaj już siódmy rok? No, damn, siódmy rok, no.
Gratulacje.
No, dziękuję. Tak.
E, dobrze, i może w pierwszej kolejności jeszcze zacznijmy od tego, czym jest cold mailing.
Maile to, jeśli patrzymy, są newsletterowe maile, gdzie my staramy właśnie takie robić nurturing, czyli tak po prostu gdzie wstrzymać ktoś tam nasz produkt na uwadze, robić jakieś update'y czy coś takiego, to cold maile różnią tym, że nie trafiamy do tych wszystkich skrzynek, tam update'y, forumy, sociale, coś takiego, a trafiamy do głównej skrzynki pocztowej i zazwyczaj staramy się uzyskać jakiś kontakt, czy znaleźć klientów, czy skontaktować się z jakąś osobą, by zacząć konwersację na różne tematy, ale zazwyczaj cold maile są wykorzystywane pod to, żeby znaleźć potencjalnych klientów lub partnerów.
Dobrze, a jak tworzyć takie, jak budować listy tych potencjalnych klientów, potencjalnych leadów?
To są różne metody, są lepsze i gorsze <laughs> według mnie, ale są naprawdę metody przeróżne i to trzeba tak naprawdę zastanowić się, jaki jest cel tego, z jakim wynikiem my będziemy ok i według tego już wybierać sobie strategię. Bo jest strategia jedna, że bierzemy tak jakby, tak jak się nazywa, od, od dołu do góry, że po prostu patrzymy na początku na, na tych faktycznych leadów, e, takich bezpośrednich na osobę i ich zbieramy już i wrzucamy ich do listy, czyli na przykład twój, ja wchodzę na twój profil Renata, i widzę, że na przykład to, to, to mi pasuje, chciałbym Ciebie skontaktować, poszukam twój adres mailowy i Cię kontaktuję. A jest totalnie odwrotne podejście, że ja gdzieś dostaję listę stu, stu pięćdziesięciu firm albo tysiąca prospektów i lecę stąd już. Jeżeli zaczynam chodzić po konkretnej osobie, bo mam jej dane kontaktowe i już zaczynam tam gdzieś szukać, jak to skontaktować, co tam napisać, albo mogę w ogóle nie szukać. Często tak ludzie robią, że po prostu biorą tą listę, wrzucają w tę piątkową kampanię i wysyłają. I dlatego cold mail jest znany ze spamem.
<laughs> Okej, okay. To może od razu e, przejdziemy właśnie do tego, do tego, jak po prostu e, radzić sobie właśnie ze zasadami RODO, jeśli chodzi o cold mailing, żeby to było wszystko z tymi zgodne z RODO.
No to nie jest aż takie trudne. Naprawdę z praktyki, jak popatrzymy, to jeśli chodzi o same cold mail, ja nie mówię o całej organizacji, bo w całej organizacji troszeczkę trzeba pozmieniać tam i termsy, i privacy policy, i te wszystkie inne rzeczy, więc polecam po prostu wziąć osobę, która się orientuje w tym.
Mhm.
Jeśli chodzi o cold mail, to wystarczy na dole, gdzieś pod sygnaturką, napisać taki drobny tekścik, że kontaktuję Ciebie, bo wierzę, że mam jakąś wartość do dostarczenia. Kontaktuję Cię stricte w sprawach biznesowych. Jeśli byś chciał, żebym Cię przestał kontaktować, no to można albo dać linka, że tutaj unsubscribe, albo po prostu napisać, że napisz mi, odpisz na tego maila, ja Cię wypiszę.
Mhm.
I dlaczego ja preferuję tą drugą opcję? Bo zbyt duża ilość linków w mailu zimnym, gdzie my pierwszy kontakt mamy, no to tutaj już wchodzimy w sprawy dostarczalnościowe, gdzie jakie właśnie te maile trzeba wysyłać.
Mhm.
No i zasada jest taka, że im więcej linków na początku masz w tym mailu, czyli tam na przykład sygnaturka ma trzy cztery linki, później jest jeden link jeszcze wypisz się, powiedzmy, jest kolejny link jakiś tam w mailu.
Mhm.
Im więcej takich linków, to w naszym cold mailu, tym mniejsza szansa dostarczenia tego cold maila w, naprawdę w główny inbox, a raczej znajdziemy się gdzieś tam w spamie.
Okej. I powiedz mi jeszcze, jak możemy uniknąć tej łatki e, spamu? E, jak przystosować te nasze cold maile właśnie do tego, żeby nie mieć tej, tej haniebnej łatki?
To jest gruby temat, to jest gruby temat, to naprawdę trzeba, e, trzeba się znać na zasadach tego, bo my tak naprawdę my gramy w piłę, powiedzmy, gramy w cold maile na polu Google'owym albo tam na polu Outlookowym.
To jest gruby temat, okej. Mhm.
Zależy od tego providera, z którego my wysyłamy i też do którego my dostarczamy. Czyli żeby być w tym dobry, trzeba się orientować, jakie są zasady od Google'a, jakie są zasady od Microsoftu. I później po prostu maksymalnie dopasować swoje cold maile, czyli zrobić tak, żeby mail odhaczał po prostu wszystkie punkty, żeby to pasowało. No i najważniejsze rzeczy to są takie, że e, trzeba mieć dobrą domenę, czyli, bo wchodzimy w, techni- w technikalia, ale trzeba, żeby ze strony technicznej domena była spoko.
Mhm.
Są serwery do sprawdzenia tego, jaki jest obecny score naszej domeny. Później są różne produkty, żeby ewentualnie jeśli trzeba coś tam podciągnąć, no to można z tych produktów skorzystać, żeby tam odświeżyć, żeby troszeczkę podwyższyć tą reputację. Jeśli to jest zupełnie nowa domena, to są też produkty, które pomogą Ci rozgrzać tą domenę, żeby ta reputacja się trzymała. Później są kolejne technikalie, czyli takie jak, ok, no to trzeba kontaktować, kontaktuję listę osób, no to trzeba się postarać, żeby nie było aż tak dużo nieistniejących maili, bo im więcej mamy tych nieistniejących maili, no to tym więcej serwerzy widzą, że po prostu coś tutaj jest nie tak.
Mhm.
Trzeba też postarać się o to, żeby treści, które my wysyłaliśmy, były nie takie same do tych tysiąca osób, a się zmieniali.
Więc zalecamy zawsze robić takie A B testy, czyli zrobić pięć wersji A B tego, powiedzmy, jakiegoś maila, pozmieniać tam zdania, dodać troszeczkę takich pól personalizacyjnych, czyli tam, żeby imię się zmieniało, ewentualnie może nazwa firmy. I to wtedy serwerzy już nie widzą jako mail taki sam, a widać, że ten mail jest zmieniony.
Mhm.
No i też trzeba, żeby ludzie odpisywali na te maile, bo jeśli serwerzy będą widzieć, że nagle wysyłamy tam sto tysięcy maili, a żadnych odpowiedzi, no to coraz, coraz będzie mniejsza reputacja naszej domeny, więc mógłbym mówić o tym pół godziny, ale tak naprawdę to jest nudne, jeśli my aż tak w to nie wchodzimy.
Mhm.
Główna zasada, że trzymajcie się wszystkich zasad. Jak im więcej odchodzicie punkcików, tym lepiej.
Mhm. Dobrze. E, a powiedz mi, jak pisać, e, cold maila, jak, e, to robić z powodzeniem, żeby, żeby jakoś roz-, rozpocząć rozmowę z tym, z tym klientem?
Właśnie trzeba ustalić sobie punkcik, że cel cold maila jest rozpoczęcie rozmowy, to nie jest sprzedawanie, więc to jest coś, co bardzo dużo ludzi jeszcze mylą teraz.
Mhm.
Oni piszą essay całe, gdzie mówią o moim produkcie, jaki on jest super, z kim współpracujemy, a mnie to nie interesuje.
Mhm.
Bo ja, powiedzmy, jeśli ja jestem osobą, która dostaje ten cold mail na jakimś tam stanowisku C-level, no to ja dostaję takich bardzo dużo cold maili i ten cold mail jest taki sam. Więc naprawdę coś trzeba postarać, to jest pierwsza rzecz, założyć, że celem tego cold maila jest rozpoczęcie rozmowy.
Mhm.
To już nam pomaga ułożyć, co my chcemy zrobić. Ok, teraz jak rozpocząć tą rozmowę? Um, tak jak z wysyłką cold maili, też trzeba troszeczkę się orientować, jakie są dobre zasady pisania tego cold maila. No i naprawdę dobrą zasadą to jest tak od podstaw idziemy. Żeby ten mail został otworzony, to trzeba, musi być dobry tytuł, więc trzeba popracować, poszukać nad tytułami. Z mojej praktyki wychodzi na to, że w okolicach trzech słów, nie więcej, jest, jest, są najlepsze tytuły i te tytuły, które się mocno wiążą do tego, co ja mam powiedzieć w mailu. Czyli na przykład, jeśli ja mówię, że um, Q cztery forecast, coś takiego, albo zatrudnianie S D R-ów i do tego się nawiązuje w mailu, to to wtedy ma sens.
Mhm.
Coś, co, co jest takim challenge'em, co jest naprawdę takie na tapecie teraz e, w tej organizacji. Jak do tego dojść? No trzeba dobry research robić. Trzeba naprawdę znaleźć kogoś, znaleźć ten taki trigger, co, co faktycznie, czym ta organizacja żyje i z tego skorzystać i w tytule, i później w mailu. I z tego mogę skorzystać tak, że na przykład to udaję jako tam zatrudnianie S D R-ów, jako tytuł. Nie piszę hi, tam cześć Renata, mam na imię Yuri. Nie, nie, totalnie, bo trzeba pamiętać, że to jest ten tytuł, to jest taka sekcja preview w każdej, w każdej tej przeglądarce, czy to na Gmailu, czy to w Outlooku. I bardzo dużo ludzi czytają maile z tego preview i to właśnie oni decydują, czy oni dalej chcą czytać tego maila, czy nie, bo jeśli to jest taki sam mail, to prawdopodobieństwo jest duża, że on nie zostanie otworzony i przeczytany do końca, bo w ogóle ludzie zapominają o tym, że my coraz z czasem coraz mniej jest tego naszego, po angielsku to się nazywa attention span.
Mhm.
Im więcej tego mamy, powiedzmy, tych sociali, TikToku, Instagramu, tym więcej siedzimy na kontencie, który nie jest długi. Już nie spędzamy tam dwóch godzin, coś takiego, a sprawdzamy tam trzydziestosekundowy kontent.
I to powoduje też na to, że nasz, e, nasza uwaga, ten zakres uwagi, który mamy, to on cały czas jest mniejszy, więc trzeba postarać się, żeby mail został przeczytany mniej więcej w dziesięciu sekundach, bo po, po, po tym czasie jest duża szansa, że ja po prostu nawet nie zobaczę, co tam jest dalej.
Okej.
Więc trzeba wszystko zrobić dlatego, że to by było klarowne do czytania, żeby jakiś spacing jakiś zrobić. Ja od razu lubię pisać po prostu, pisać od razu z mostu tam. Tam. Zauważyłem, że bardzo dużo S D R-ów zatrudniacie, albo tam jestem teraz na stronie Careers waszej, Renata, i widzę, że bardzo dużo stanowisk S D R-ów od dziesięciu miesięcy. To jest zupełnie coś innego niż cześć Renata, mam na imię Yurii, pracuję w Woodpeckerze. To od razu jakoś okej, tak, faktycznie coś ktoś mnie orientuje się.
Mhm.
No i to jest pierwsza część cold maila, zdobyć uwagę, ale żeby coś się z tym zadziało, trzeba faktycznie pokazać, okej, co, coś z tego będziesz miał, albo coś się pali, żeby stworzyć takie, o kurczę, trzeba coś naprawdę szybko naprawić, bo coś źle robimy, albo pokazać po prostu, że słuchaj, tu jest potencjalne rozwiązanie, jak to możesz zrobić, na przykład do tego challenge'u. No i później tam się nawiązuje jakimś pytaniem, żeby rozpocząć rozmowę i to faktycznie to jest tyle.
Mhm.
To jest mój cold mail jest trzy cztery linijki i tyle.
Dobrze, i mamy wysłany ten, e, cold mail i oczywiście później trzeba robić jakieś follow-upy, tak? I jak naj-, najlepiej je wysyłać, jak, jak, z jaką częstotliwością, jak to, jak to robić?
No, polecam wysyłać na różnych platformach, czyli nie tylko na mailu, bo można było wysyłać kampanię outboundową na jednej platformie w dwa tysiące piętnastym szesnastym roku, jest dwa tysiące dwudziesty drugi teraz, hello, więc polecam robić na LinkedInie, na telefonie, jeśli ktoś jest na Twitterze, no to tam na Twitterze, czyli na, na Facebooku to jeśli ok, jeśli ktoś jest aktywny, ktoś tam pisze w niesprzedawalny sposób, ale po prostu tam zalajkować, skomentować, to ale też ostrożnie z tym. Instagramowe czy coś takiego. Polecam po prostu zrozumieć jedną rzecz, że nie staramy się wcisnąć komuś coś w follow-upach, a staramy się po prostu ściągnąć tą osobę do, na konwersację. Czyli ja nigdy na przykład, jeśli follow-upuję na LinkedInie, to LinkedIn nie jest miejsce do sprzedawania, on jest miejsce do budowania relacji.
Mhm.
Jeśli chcemy rozmawiać o biznesie, no to na spotkanie, jakieś takie właśnie jak teraz jesteśmy, albo na maila i tam już pomówimy. Bo po prostu trzeba rozumieć, trzeba rozumieć specyfikę każdej platformy. No raczej nie lubimy być sprzedawani aż tak na Instagramie, ale jeśli zahaczymy o uwagę i później przyciągniemy na kolejny tam poziom gdzieś tą osobę, to jest super. Follow-upowanie zalecam po dwóch, trzech dniach na różnych platformach.
Mhm.
Nawet może czas od czasu robić tak, ja to nazywam double touch, triple touch, czyli na przykład wysyłam maila, ale do tego jeszcze wchodzę na LinkedIn, daję tam lajka i komentarze.
Mhm.
I to już, to jest tak naprawdę to już quadruple, bo tam jest, na LinkedInie pokazuje się, kto wyświetlił tą stronę, kto zalajkował, kto skomentował i e-mail, wysyłka to już tak naprawdę cztery jakieś pierwsze touche. Później kolejny touch to tam o, o, Wejście na profil na LinkedInie, skomentowanie coś w Instagramie albo dania lajka w Instagramie, jeśli ktoś jest aktywny, czyli po prostu iście na różne platformy, żeby zdobyć uwagę tej osoby.
Mhm. Jak już przy tych e, innych platformach jesteśmy, to chciałam zapytać, czy cold mailing dalej będzie się rozwijać, jeśli właśnie alternatywą jest na przykład LinkedIn?
No, moim zdaniem to na pewno będzie się wiązało, tak jak właśnie przed chwilą mówiłem, że trzeba będzie działać z wieloma platformami.
Mhm.
Nie można tak, że ja wybieram tylko telefon i dzwonię tylko teraz na telefon.
Mhm.
Więc czy cold mail będzie się rozwijał? Na pewno będzie się rozwijał. Coraz, coraz lepszy on będzie, bo coraz ciężej będzie się przebić, bo jak popatrzymy na cold mail tam dziesięć piętnaście lat temu, <laughs> to, to totalnie porażka w porównaniu do tego, co teraz się wysyła.
Mhm.
I moim zdaniem z czasem coraz bardziej dojdą toole A I, które będą ulepszały ten proces. Moim zdaniem nie zniknie cold mail. Nadal wysyłamy listy, może troszeczkę mniej, ale oni przychodzą. Wciąż będą, tak, tak, tak będzie z cold mailingiem. On zewoluuje, będzie lepszy. Dojdą kolejne platformy, na których my będziemy działać, czyli te dojdą toole, które nam będą z tym wspomagać, więc tak naprawdę będzie ciekawiej, będzie trudniej, bo trzeba będzie nagle pracować na różnych płaszczyznach, ale będzie ciekawiej i, i dużo lepszej jakości będzie.
Dobrze, rozumiem. Czyli dużo, dużo tutaj e, mamy takiego, e, jeśli chodzi o ten cold mailing, dużo przygotowania przed tym, zanim zaczniemy em, wysyłkę tych cold maili, czyli dobry research, o którym wspomniałeś na samym początku, i działanie na różnych, e, na różnych platformach, e, a nie tylko, tylko mailowo, tylko też jakby gdzieś mieć jakąś strategię przygotowaną, co robimy po tym pierwszym cold mailingu i jak sobie później układamy e, rozpoczęcie tej rozmowy z, z klientem e, naszym przyszłym. E, Rozumiem, że dobrze to tak mniej więcej e, zrozumiałam.
Jak najbardziej.
I już wspomniałeś tutaj troszeczkę o przyszłości e, cold mailingu. Uważasz, że to po prostu nie zginie, a będzie się dalej rozwijać, tylko będzie troszeczkę bardziej złożone i będzie e, trzeba po prostu działać na wielu płaszczyznach.
Tak, dojdą toole ciekawe, które nam będą z tym wspomagać.
Mhm.
A I będzie nas wspierał. Od razu mówię, że A I nas może zastąpi w takich jakichś nudnych procesach.
Mhm.
Od razu, jeśli ktoś tam tylko zbiera, czy tam jakieś nudne procesiki w sprzedaży robimy, to sorry. Ale z drugiej strony to A I nas naprawdę będzie mocno wspierał i będziemy po prostu robić ciekawsze rzeczy, czyli będziemy mogli po prostu więcej pracować na naprawdę ciekawych rzeczach, więcej zasięgu nam to pozwoli dać. No i naprawdę jest ciekawe, jak to się będzie się rozwijało, bo to dopiero są początki wszystkiego tego, co się dzieje w cold mailowym rynku, bo to tak naprawdę pierwsze toole powstały w jedenastym, dwunastym roku.
Mhm.
Przez trzy cztery lata to były takie, co to w ogóle jest. I gdzieś mniej więcej w szesnastym, w piętnastym roku to już się zaczęło tak po prostu nabierać tempo.
Mhm.
No i tak się tak popatrzeć tylko na to, no to jesteśmy tak naprawdę osiem, sześć, siedem lat w tej podróży, no to to jest nic jeszcze. To tak jak myśleć, że jesteśmy siedem osiem lat w podróży internetowej. Oczywiście, że internet będzie się rozwijał, coraz, się, coraz dalej się rozwija, zasady się zmieniają, ciekawsze rzeczy dochodzą. Podobnie będzie z cold mailami.
Oczywiście, czyli rozwijamy, analizujemy i na tym, na tym po prostu e, bazujemy. Dobrze, Yurii, bardzo Ci dziękuję za tą pigułkę informacji, jeśli chodzi o e, cold e, maile. E, dziękuję Ci za dzisiejszy, za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję, Renata, cześć.
Cześć, dzięki.